Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Milosztor i zapraszam was na kolejny odcinek z Tomb Raidera. Jak pamiętacie, w ostatnim materiale znaleźliśmy się na plaży, gdzie musimy naprawić tutaj swój statek, którym prawdopodobnie będziemy stąd odpływać. I tak, dostaliśmy nowy łuk, który prawdopodobnie pozwoli nam między innymi tutaj coś zadziałać. Zobaczmy, czy tak, strzały zapalające mamy nadal, więc całe ulepszenia przeszły. No i teraz zobaczmy, czy to zadziała.
Muszę znaleźć coś mocniejszego.
Jednak nie. Kurde, nie zadziałało. Zatem musimy na razie się obejść smakiem. No, po prostu musimy się obejść smakiem, nie możemy tam wejść teraz. Zobaczmy, gdzie musimy się teraz udać. Włączmy sobie instynkt. Musimy iść tam, okej. W takim razie idźmy. Zobaczymy, co tam się znajduje. Tutaj jest bardzo, widzę, dużo miejsc takich ukrytych, gdzie możemy sobie zbierać surowce. Ja sobie nie będę temu tak dużo czasu poświęcał. Będę tylko zbierał to, co zobaczę, na co się natknę. Łuk bloczkowy. Strzelaj strzałami z liną chropowate skały. O! Czyli to jest taka nowość. Spoko. Weźmy sobie ten łuk. Dobra, i teraz nie tylko do takich lin możemy przyczepiać sobie strzały, ale też i do skalnych półek. I to jest nawet niezła opcja. Tam będziemy musieli chyba zjeżdżać, w razie czego. Wow, to w ogóle musimy się gdzieś na górę dostać? Nie, na razie tam, ale okej. Zatem wejdźmy może na tą linę <clears throat> i się tam przedostańmy. Ciekawe, czy jakichś wrogów jeszcze spotkamy tutaj. Dobra, żyjemy. Pierwsze koty za płoty.
Dobrze, Reyes. Zbliżam się do Endurance. Czego dokładnie potrzebujesz?
Alex, już zaczynaliśmy się martwić. Będę potrzebować klucza nasadkowego i reszty mojego zestawu. Bez tego nie naprawię łodzi.
Dobra, biorę się do roboty.
Lara idzie w twoją stronę. Powinieneś na nią poczekać.
Lara? Nie, nie, dam sobie radę. Wchodzę, bez odbioru.
Alex, co ty wyprawiasz?
Bez kitu, on coś kombinuje. Kolejna osoba, która mi się nie podoba. Nie wiem, czemu na własną rękę.
Osmalone na brzegach. Co się stało z twoim właścicielem?
Na etykiecie jest imię. Mili.
<gasps> Mili! Dobra, już wszystko. Co my tutaj mamy? Już chyba nic. Dobra, to chyba wszystko przeszukane. Teraz tak, gdzie wejść? Tutaj czy tam? To chyba nie ma znaczenia zbytnio. Jeszcze tak patrzę tutaj, co tu można z tym zrobić? Nie wiem, chyba nic. No dobra, wejdźmy może tędy. Okej. O fuck, gdzie to spadło? Czy dam radę tu zejść? Ciekawe jak wejdę z powrotem. Dobra, spróbujmy. O, 1 na 3 części, strzelba. Wow, taka znajdźka kolejna. No, czyli warto było.
Tego używali skrybowie na dworze. Mała inskrypcja wskazuje, że należał do cesarskiego ambasadora.
Jakiś królewski przedmiot. Okej, zobaczmy, co my z tym możemy dalej zrobić. Kurde, widzę, że tutaj naprawdę jest dużo miejsc, do których możemy się dostać, ale ja bym chciał teraz tam wrócić. Teraz nie wiem w jaki sposób. Może w ten. Ups, nie mogę tu wejść? O nie, mogę, dobra. Tędy sobie tutaj skoczymy. No i teraz do góry. Teraz dokąd? Tam musimy się dostać. Czyli trzeba tutaj wejść pewnie, żeby zjechać po tej linie. O, mamy drabinę. Na prawo, Lara. Okej. Jedziemy na dół. Tu mam grzybki jeszcze jakieś. Nie, to są czaszki. Grzybki! <laughs> A to czaszki. Taki joke. Dobra, spójrzmy, co dalej mamy. Tam są surowce. Czyżby kolejna jakaś część?
No i co powiedzieli? Co się tam dzieje? Jakaś kobieta uwolniła więźniów i zabiła wszystkich na swojej drodze. Cholera, serio? Kim ona kurwa jest? Nie wiem, myślą, że przypłynęła na pilnowym statku. Zabiła Vlada podczas łapanki. Co? Zabiła jednego z Rosjan? Nie tylko jednego. Dymitra i Nikolaja też sprzątnęła. O kurwa, Czy ktoś już powiedział Borysowi? Kieruje zbieraniem łupów na ten statek, którym przypłynęła. Chyba nie wie, co się dzieje. Kiedy się dowie, że jego bracia nie żyją? Tak, cieszę się, że nie mam miękkiego łóżka. Ten wielki skurwiel zupełnie zwariuje.
Okej, czyli mamy tutaj kolejnych wrogów. Ciekawe, jak tutaj się dostał Alex, skoro oni jeszcze tutaj żyją. O, tam jest kolejny ten. Kolejny surowiec. Kurde, nawet tam będziemy szli. Chyba tak. Na to wygląda. O, tam są surowce jeszcze. Tutaj mina lądowa. Dobra, idźmy może tutaj. Chociaż na pewno w tym kierunku nie mamy się udać. No ale jak zauważyłem już ten surowiec, to lepiej to wezmę. Kurde, nie wiem, czy warto tutaj w ogóle iść. O! Dwie z trzech części już łuku mamy. Jakieś dodatkowe ulepszenia będziemy mogli pewnie sobie zakupić. Tego skrzynka. Dobra, nie zwiedzajmy może już tyle, po prostu róbmy swoje. Zobaczmy, czy oni gdzieś... O, stoją tam. Jeden tu stoi. Jak tam się dostać? Nie, na to się nie złapię. Chciałem stąd skoczyć może tutaj. Ale z tego wynika, że chyba się nie da. A tutaj? Okej, nie wiem, czy tak powinno się tu wchodzić. W każdym razie udało mi się. Tylko tutaj nic to w sumie nie dało, bo tutaj tylko zebraliśmy sobie te elementy. No tam chyba jeszcze sobie stoi. Zaraz spróbuję go po prostu zdjąć. Tylko weźmy sobie normalne strzały. Kurde, szkoda, że nie spadł. Tędy bym był na 100% pewien, że ten drugi go nie zauważy. Wow! No proszę. Dobrze, że tutaj kurczę spojrzałem do tyłu. Spróbujmy teraz się dostać do góry. Pewnie po jakichś tutaj tych właśnie ruinach. O, tu jest drugi. Jak on mnie nie widzi, to ja nie mam pytań. Dawaj, co masz?
Gdzie ten Alex się kurczę wybrał? On coś ściemnia. Tak jak mi ten doktorek nie podchodzi, taki Alex coś kombinuje znowu. Ups. Spokojnie. Kurde, ciekawe, czy dałoby się jakoś rozwalić to strzelbą z dołu. Wtedy mógłbym tam spokojnie sobie wejść.
Dobra, powinno załatwić sprawę.
I co do diabła powiemy ochroniarzom?
Tym się nie przejmuj. Powiemy, że postradał zmysły i wyskoczył.
Ale ty go zastrzeliłeś.
Tam szczegóły. Przecież nigdy nie znajdą ciała.
A niech cię diabli, bracie. Po coś to zrobił?
Bo nie chciał się zamknąć. Doprowadzał mnie do szału. Słoneczna Królowa to, Słoneczna Królowa tamto. Modlitwy, śpiewy. Dłużej bym tego nie wytrzymał.
Mogłeś go przecież tylko ogłuszyć.
Poniosło mnie. To przez tę cholerną wyspę.
No niby tak, ale musisz nad sobą panować.
Tylko nikomu ani pary z gęby, rozumiesz?
Dobra, dobra.
Lol, czyżby on w samym początku nie strzelił, ale on zabił tego kolesia, który tam porwał naszą przyjaciółkę wtedy. Ciekawe.
Szlak! Pomocy!
Nie ma pomocy. Nikt wam nie pomoże. Tutaj w ogóle mamy jakieś tajne przejście do jakichś grobowców może. Jak już tutaj jesteśmy, to może wejdziemy. Zajrzymy do środka. Co tu się znajduje? Kolejny jakiś relikt.
Czy to było używane jako podgłówek, czy może stanowiło część większej rzeźby? Zbadam to, jeśli kiedykolwiek wydostanę się z tego miejsca.
<laughs> Okej, nic tam już więcej nie znajdziemy. Amunicja, ale mamy full. Więc to nas nie urządza. O! Jakaś szafka. Ciekawe, jeszcze szafek nie otwieraliśmy. Aha, i po prostu nadało surowce. Okej. Widzę, że tam możemy iść dalej, w głąb. Także super skok! Wow! Udało się. Żyjemy.
Kolejna amunicja. Ciekawe, dokąd my tutaj... Gdzie my tutaj wyjdziemy? Ale hałas narobiłem. Czy to nam coś dało, że to zniszczyliśmy? Czy ja wiem? Idźmy dalej. Ale my już chyba wyszliśmy stąd. Okej, dotarliśmy chyba do jakiegoś ukrytego miejsca, do którego nie mielibyśmy normalnie dostępu. O, nice! Mamy 3 na 3 części broni maszynowej, więc naprawdę się opłacało tutaj iść. Ciekawe właśnie, czy trzeba konkretnie te skrzynki tutaj było znaleźć, żeby odblokować te części, czy po prostu co któraś skrzynka dawała nam tą opcję. Tak, to wiem. Tutaj zobaczmy, kolejna jakaś znajdźka.
Gdzie się podziały wszystkie dzieci?
Dobre. O.
Kolejne imię, wyryte w drewnie.
Koko.
Koko.
Dokładnie, Koko. Wow, jeszcze głębiej idziemy. Naprawdę bardzo fajne są te miejsca, bardzo klimatyczne. O, dotarliśmy do jakiegoś bunkra chyba. Zalany skarbiec, no proszę. Dobra, zobaczmy, co możemy tutaj sobie ulepszyć. Karabin szturmowy. Karabin automatyczny. Okej, wejdźmy tutaj. Wow, mam jakieś kolejne opcje do kupienia. Tylko czy będzie nas na nie stać? Zwiększa możliwość przybliżenia, co skutkuje lepszą celnością przy dalekich strzałach. Aha, czyli po prostu lepszy zoom. I tłumik. Czyli można wyciszyć sobie broń. Czy ja wiem, czy chcę przybliżać? Nie, na razie sobie surowce będę zbierał. Na razie nie będę wydawał na to właśnie żadnych surowców. Zostawię tak jak jest.
To na pewno była część ośrodka badawczego. Czy zostali tu przysłani, żeby zbadać burzę?
Ciekawe, Laro, nie? Ups, popsułem coś.
Zasilanie jest nadal włączone. Jak to możliwe?
Musi być jakaś droga przez wodę.
Dobra, śmigamy dalej. Jak widzicie, tutaj wszystko jest pod napięciem, więc jak spadniemy do wody, to już jest kaput. Nie będziemy mogli nic działać. Tutaj zróbmy to, co możemy. Nie wiem, czy na to trzeba skoczyć teraz? A może się przyciągnąć? Czekajcie. Zgaś to. Dziękuję, Laro. Aha. Dobra, na razie zejdźmy z tego, zobaczmy, czy coś jeszcze tu możemy sobie zrobić. Po tej stronie. Teraz sobie wykombinujemy. O, tutaj od razu sobie to zniszczę. Tu mam jakiś generator. Ale chyba nic z tym nie możemy zrobić. Dobra. Tak się zastanawiam, po co zniszczyliśmy, znaczy po co podpaliliśmy to tutaj, żeby tą tratwę uwolnić. Jakoś pewnie można się przyciągnąć. Dobra, tam to trzeba zadziałać. Tutaj beczka, no ale co z tą beczką? Nie, z tego to można wziąć tylko ogień, nic więcej. Zobaczę jeszcze, jak długo będzie to w powietrzu, bo zobaczcie, że jeśli to podniesiemy, wtedy możemy spokojnie sobie po wodzie chodzić. I jak daleko mógłbym dojść? Czy tam bym doszedł do tych schodów? Ciekawe, czy tam w ogóle mogę iść, czy tam mnie nic nie zblokuje. Spróbujmy. O fuck. Już wiedziałem, że mi się nie uda, bo po tej wodzie nawet się nie da skakać, żeby jakoś szybciej się tam dostać.
Musi być jakaś droga przez wodę.
I chciałem się złapać, kurczę, tego elementu na ścianie, ale niestety mi się nie udało. Zatem musimy coś innego wykombinować. Jeszcze raz włączę sobie instynkt, zobaczyć, o co tu chodzi. Kurde, no z tą tratwą na pewno trzeba coś zrobić, żeby się przyciągnąć gdzieś, ale... Gdzie? To jest pytanie. Gdzie mam się przyciągnąć? Tutaj mogę użyć tylko to. A zniszczmy lepiej to miejsce.
Czy z tym generatorem mogę coś zrobić? Cholera jasna, no. Nie wiem, <laughs> nie wiem, co muszę tutaj zrobić w tym momencie. Nie widzę jakichś charakterystycznych miejsc, do których mógłbym się przyczepić, złapać, nie wiem, cokolwiek. Tu jest jakaś lina. Tam są schody. Podświetla mi to. To mi nic nie daje. To dalej wsiąka w wodę. Kurde, no. Nie wiem, co tu zrobić, szczerze. Na to skoczyć nie mogę, bo to jest za daleko. Więc tą linę pewnie się wykorzystuje, jak już będziemy na górze, żeby po prostu się stąd wydostać, bo tam jest ołtarzyk, zaraz wam zresztą pokażę to, bo to widać. No, zobaczcie, tam pewnie jest jakiś element, do którego właśnie musimy się dostać. Też tutaj to po coś niszczyliśmy. A jeszcze zobaczę, czy możemy tutaj coś zdziałać, na przykład u góry. Czy tylko wystarczyło ten przycisk wcisnąć, czy coś jeszcze można zrobić? Nie, no tutaj chyba już nic nie mogę. Już to wcisnąłem i popsułem. No kurde, no to jest teraz zagwozdka, wam powiem, nie wiem. Dla mnie oczywistym by było, żeby się gdzieś przyciągnąć z tym, ale w jaki sposób? Patrzę, czy coś mi się nie podświetla, żeby się złapać tego. A ciekawe, czy... Kurde, no. Nie mam pojęcia.
Tamto światło sprawia chyba problem.
No co ty nie powiesz, że sprawia problem? To ja wiem, że sprawia problem. Jak to ruszyć? Kurde. Jest nieciekawie, bo nie wiem, co muszę zrobić. Aha, w ten sposób. Dobra, czekajcie.
Dobra, to w drugą stronę trzeba to zrobić, okej. Już jesteśmy jakiś jeden krok do przodu. Dobra, czyli to się zniszczyło po to, żeby pewnie przyciągnąć tą tratwę do mnie. Chodź tutaj. Dawaj, dawaj. To na bank mi coś pomoże. Okej, powiedzmy, że tutaj starczy, to już skoczę, spokojnie. Teraz tutaj. O, i teraz jak to podniosę, to pewnie będę mógł przejść. No spokojnie. Właśnie, tak jak mówiłem. Udało się ten pierwszy etap przejść. Dobra, ja myślałem w drugą stronę. I to mnie właśnie zgubiło, ale jakoś rozwiązałem tą część, tylko właśnie, co dalej? Tutaj jest siatka, po co mi było tutaj przyjść? Schody. Super, schody, po których pewnie można jakoś wejść, ale w jaki sposób?
Ach, musi być jakiś sposób, żeby bezpiecznie przejść przez wodę.
Nie no, naprawdę bardzo mądre podpowiedzi nam daje Lara, muszę przyznać. Już chyba wiem. Dobra, trzeba tak przyciągnąć tą tratwę, żeby po podniesieniu tego nie opadło to do wody, tylko na tratwie się zatrzymało, okej. Dobra. Dawaj. O! Gitara. Mam nadzieję, że się nic nie ruszy. Nie, chyba wszystko w porządku. No dobra, no to idziemy. Teraz już spokojnie sobie dojdziemy na schody. Także yeah, rozwiązaliśmy zagadkę. Męczę się chyba z 5 minut. Ale w końcu mi się udało. Ten odcinek będzie właśnie trochę odskocznią od fabuły.
Artefakty ze starożytnego grobowca. Czego oni szukali?
Nie wiem, Laro.
<gasps>
Jej, grobowiec splądrowany, zalany skarbiec ukończono. Dobra, zjeżdżamy teraz tutaj. I gitara. Dobra, słuchajcie. Myślę, że w tym momencie zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jest troszkę krótszy niż poprzednie, ale idealny moment, żeby skończyć. Także w następnym odcinku już ruszamy z dalszymi przygodami Lary. Także do usłyszenia, trzymajcie się, hej!